Dzień dobry Państwu. Może. Ja przepraszam za dzisiejszą moją nie najlepszą dyspozycję gardłową, jak słychać. Przepraszam za to i mam nadzieję, że w trakcie referatu ustrzegę się tego przykrego kaszlu. Temat mojego wystąpienia został ujęty dość wąsko. Ja postaram się nieco szerzej go ująć, ale mieszcząc się w zakresie tej perspektywy utworzenia, powstania jednolitej ochrony patentowej. Wspomnę, proszę Państwa, o drobnej omyłce w tekście zaproszenia, mianowicie, ale to jest błogosławiona omyłka, bo od niej rozpocznę. Mianowicie macie tam Państwo w tekście zaproszenia stan ratyfikacji porozumienia w sprawie jednolitej ochrony patentowej. Nie chodzi o to i właśnie od tego rozpocznę, jak powiedziałam, jest to szczęśliwa pomyłka, bo mogę właśnie wyjaśnić te bardzo zawikłane, one są rzeczywiście bardzo trudne i nawet prawnicy, jak zauważam niekiedy, w mediach głównie, mają problemy, żeby ten węzeł gordyjski rozplątać, no i ustalić, co się składa na jednolitą ochronę patentową. Więc oczywiście chodzi nie o porozumienie w sprawie jednolitej ochrony patentowej, tylko o porozumienie, czyli umowę międzynarodową w sprawie jednolitego sądu patentowego. To sąd patentowy, ten jednolity, ma powstać w drodze umowy międzynarodowej. Natomiast jednolita ochrona patentowa, ta jednolita ochrona, to co Państwo macie w tekście zaproszenia jako tytuł mojego referatu, ona już powstała. Ona już powstała na podstawie, formalnie rzecz biorąc, prawda, jeszcze nie działa. Już powstała na podstawie dwóch aktów prawa Unii Europejskiej. Prawa Unii Europejskiej. Chodzi o rozporządzenia unijne, które wprowadziły, jak to się określa, czyli implementowały wzmocnioną współpracę w dziedzinie tworzenia właśnie jednolitej ochrony patentowej. I te dwa rozporządzenia przyjęte 17 grudnia 2012 roku, czyli dawno, prawda, jak słyszymy, już blisko dwa, no niespełna 2 lata. One już weszły w życie, co więcej. Państwo się dziwicie, że takie rzeczy mówię. No nie moja wina, że system prawa unijnego jest taki inny niż nasz. Tam akt prawny wchodzi w życie Na przykład zwykle tak jest 20 dni po ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym, ale zaczyna działać, czyli następuje jego stosowanie po długim, długim czasie. I tak jest w tym przypadku, mianowicie obydwa rozporządzenia, o których wspomniałam. Dla porządku podam numery 1257 łamane na 12 rok, czyli na 12, i 1260 też łamane na 2012 rok. One, jak powiedziałam, jedno tworzy tę jednolitą ochronę patentową, a drugie dotyczy tak zwanego systemu tłumaczeń, no co jest dość enigmatycznym określeniem, ponieważ dokładnie znosi tłumaczenia. Te, które przewiduje konwencja monachijska o patencie europejskim dla tak zwanego klasycznego patentu europejskiego. I te, jak powiedziałam, rozporządzenia są już gotowe, przyjęte, co więcej weszły w życie, ogłoszone w Dzienniku Urzędowym, numer sylwestrowy, czyli 31 grudnia, taką miłą niespodziankę nam prawodawca unijny, komisja, prawda, publikując to w Sylwestra. Dla mnie oczywiście nie była to miła niespodzianka. Nie muszę ukrywać na tej sali swojej zdecydowanie negatywnej oceny zarówno jednolitego patentu, tak zwanego jednolitego, bo oczywiście on jednolity nie będzie. Tak? To taka ciekawostka. Ja go studentom nazywam niejednolity patent jednolity. Bo żeby troszkę porządek utrzymać w tym, co mówię, przejdę teraz właśnie do tego porozumienia w sprawie jednolitego sądu patentowego. Mianowicie to jest pokłosie, ta umowa, prawda, porozumienie, czyli agreement, umowa, moglibyśmy powiedzieć, międzynarodowa, która ma być zawarta wyłącznie pomiędzy państwami Unii Europejskiej i bez udziału samej Unii. Unia Europejska jako podmiot, jako osoba prawna prawa publicznego w tym wypadku międzynarodowego nie występuje w tej umowie i co więcej, a co właściwie co dziwniejsze, nie są stronami tej umowy pozostałe państwa należące do konwencji monachijskiej, 10 ich jest, na przykład Szwajcaria, Norwegia, Islandia, Turcja. I te państwa będące członkami konwencji monachijskiej, a więc żyjące już od dawna zresztą w systemie patentu europejskiego, w tej umowie nie uczestniczą. Także wielkim błędem byłoby powiedzieć, że jest to umowa międzynarodowa, porozumienie, prawda, które tworzy unijny sąd patentowy. Wielkim błędem, dlatego że tym bardziej, Że nie tylko, że ta umowa, w niej nie uczestniczy Unia Europejska, ale ta umowa również nie będzie z tego powodu, między innymi, nie będzie częścią prawa Unii Europejskiej, nie będzie częścią acquis communautaire, jak to nazywamy. I z tego płyną bardzo konkretne wnioski, mianowicie na przykład Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie będzie miał kompetencji do dokonywania wykładni tej umowy. No i teraz puenta tej części wypowiedzi. O to chodziło, żeby nie miał kompetencji. O to chodziło. Być może jeżeli Państwo śledziliście te... Tak jeszcze chwilę, bo tak czuję się. <laughs> Jeśli śledziliśmy powstawanie tego pakietu patentowego, czyli tych dwóch rozporządzeń i tej umowy międzynarodowej, widzieliśmy, że pierwotnie najważniejsza sprawa, która dotyczy patentu, jakiegokolwiek, nie tylko niejednolitego, jednolitego, jest to treść patentu, czyli treść praw wyłącznych, jakie ten patent, to prawo przyznaje. I te sprawy miały być oczywiście regulowane w unijnym rozporządzeniu. No bo wypada, skoro powstaje patent wprawdzie nie Unii Europejskiej, ale jednak jednolity dla państw członkowskich, no to wypadało to uregulować w rozporządzeniu. Nie, nie zrobiono tego. Dlaczego? No bo gdyby to wstawiono do rozporządzenia, orzekałby w tych sprawach Trybunał Unijny. A chodziło o to, żeby w unijnym patencie unijny Trybunał nie miał nic do powiedzenia. Dlaczego? No bo sędziowie, czyli prawnicy, na ogół, jak to mówiono bez ogródek, nie znają się na patentach, na zakresie patentu i będą psuli pracę sędziom Sądu Jednolitego Patentowego. Ale ponieważ mam powiedzieć o stanie spraw związanych z wejściem w życie tego porozumienia, to dodam, proszę Państwa, że ono zostało podpisane 19 lutego 2013 roku, czyli też już ponad rok temu, i póki co nie weszło w życie ta umowa międzynarodowa. Dlatego, że wymaga do tego wejścia w życie 13 ratyfikacji. I to 13 ratyfikacji, powiedziałabym, nie byle jakich państw, to przepraszam z góry za takie określenie, tylko w tej liczbie 13 państw muszą obligatoryjnie znaleźć się trzy, no które łatwo zgadnąć. Tak mam mówić? Niemcy, Wielka Brytania i Francja.
Muszą te państwa być obligatoryjne. Zatem, gdyby nawet tę umowę ratyfikowało 20, no dzisiaj w Unii jest 28 państw, prawda? Tylko one mogą być stronami tej umowy. Hiszpania pewnie tego nie zrobi. Polska, miejmy nadzieję, że również nie, dlatego że do tej pory nie podpisała, ale pamiętajmy, że sprawa nie jest zamknięta, dlatego że jesteśmy we wzmocnionej współpracy. Nie wystąpiliśmy z niej, niestety, dodam, w tym miejscu, w Sejmie. Więc we wzmocnionej współpracy inaczej niż Hiszpania my jesteśmy. A póki co nie podpisaliśmy tej umowy, ale to nie jest pełen sukces, dlatego że tę umowę można podpisać kiedykolwiek. Dzisiaj, jutro. No, pojedzie właściwy minister i podpisze. Ale będzie problem ratyfikacji, tak? Bo samo podpisanie oczywiście nie jest tym związaniem się umową. Mianowicie ratyfikacji jak do tej pory powiedziałam, że dokonały na stronach Komisji Europejskiej, bo ona jakimś cudem prowadzi rejestr tych ratyfikacji, mówię jakimś cudem, bo to nie jest prawo Unii Europejskiej. Ale prowadzi komisja takie usługi, że publikuje państwa, które dokonały ratyfikacji. Są dwa, mianowicie Austria w sierpniu zeszłego roku już zrobiła ratyfikację formalnie i Francja, czyli jedno z tych państw obligatoryjnych. Jedno z tych trzech. No i Malta. O Malcie było słychać na przełomie tego roku i poprzedniego, ale póki co na tej liście, którą komisja zawiaduje, europejska, Malta nie jest wymieniona. Co jeszcze słychać? Niemcy powiedziały, że zajmą się tą sprawą po wakacjach. Jak dobrze odpoczną, to szybko w Bundestagu przeprowadzą ustawę ratyfikacyjną, tak można zakładać. Belgia już jest daleko zaawansowana, z tego co wiem, Szwecja też. W Danii ma być referendum, ciekawostka, przy okazji wyborów, no oni mają inną pozycję w Unii Europejskiej, mogą sobie na to pozwolić również. Mają 25 przy okazji wyborów do Parlamentu Europejskiego. Wielka Brytania, czyli trzecie z tych państw, ze względu na inny system niż u nas, tam została uchwalona dość duża ustawa o zmianie prawa patentowego i również wzorów przemysłowych, czyli wzorów design. I w tej ustawie między innymi upoważniono właściwego ministra do ratyfikowania porozumienia o jednolitym sądzie patentowym. No ale to jest taki blankietowy troszkę, byśmy powiedzieli. Nie wiadomo, czy on to zrobi i kiedy, tak? Także nie jest sprawa, bo to jest inny system prawny. Nie możemy wszystkiego przekładać na to, co my znamy.
I jeśli chodzi o Polskę, proszę Państwa, to ja oczywiście, aha, przepraszam, bo jeszcze dodam, że to nie jest jedyny warunek, ta ratyfikacja, o której wspomniałam. Mianowicie w Unii Europejskiej od dawna już obowiązuje system określania jurysdykcji sądów państw członkowskich. Jurysdykcja, czyli właściwość międzynarodowa. Czyli była stara konwencja brukselska z 1968 roku. Potem obecnie jest tak zwana Bruksela 1. Określa, który sąd, prawda, niemiecki, francuski, portugalski czy polski, jest w danej sprawie cywilnej lub handlowej właściwy. I te regulacje obecnie jest to Bruksela 1 z roku 2001. 44 numer, tak, na 2001. Ona została zmieniona. Ta nowa Bruksela 1, uwaga, weszła już dawno w życie, no bo została przyjęta 12 grudnia 2012 roku. Łatwo zapamiętać same dwunastki, stąd pamiętam. 12 roku, czyli tuż przed tymi naszymi dwoma rozporządzeniami patentowymi. Tyle tylko, że ona będzie stosowana, uwaga, my byśmy powiedzieli vacatio legis, tak? Po 2 latach, czyli od 10 stycznia 15 roku. I teraz zmiany, wprowadzenie zmian do tej nowej Brukseli 1 jest kolejnym warunkiem wejścia w życie porozumienia w sprawie jednolitego sądu patentowego. Przepraszam, że tak powiem, ale mało kto o tym wie. I dlatego wszyscy się skupiają na ratyfikacji. O, Niemcy nie ratyfikowali, to może w ogóle nie ratyfikują. Nie, ja się obawiam, że oczywiście ratyfikują i wszystkie te warunki formalne, te trzy państwa to zrobią po to, żeby mogło wejść. Tyle tylko, że mają po prostu czas. No czas. Skoro i tak ta nowa Bruksela 1 nie może wejść w stosowanie, tak to określę, przed 10 stycznia 15 roku i było to wiadomo od 2 lat, no to po co się spieszyć z ratyfikacją? I zmiany, o których wspomniałam, no bo celem tych zmian jest oczywiście jakaś tam próba wpisania tego jednolitego sądu patentowego, który jest bezprecedensowy również w innych państwach Unii Europejskiej, To jest, on ma być określony jako wspólny sąd państw członkowskich. Wspólny sąd, Common Court, państw członkowskich, które będą ratyfikują to porozumienie o jednolitym sądzie. A więc takiego, no nie wiem, kuriozum, tak, do tej pory świat nie widział. Wspólny sąd dla 20, 13, prawda, albo więcej państw. Niespotykany i oczywiście z tego powodu jest problem niezgodności z naszą konstytucją. Nasza konstytucja reguluje sprawowanie wymiaru sprawiedliwości. Artykuł 10. Kto sprawuje? Sądy i trybunały. A sądy są uregulowane w konstytucji. Mamy enumeratywny katalog sądów. I czegoś takiego jak sąd wspólny dla państw członkowskich tam nie ma. Czyli ratyfikacja będzie wymagała zmiany konstytucji. Tym się pocieszam, chociaż oczywiście nie można wykluczyć, bo słyszałam z ust nawet osoby publicznej, tak to określę, że nie ma problemu z tym sądem patentowym, ponieważ już od dawna jesteśmy stronami tego Międzynarodowego Trybunału Karnego. Więc chcę powiedzieć, że oczywiście jest to argument chybiony, ponieważ różnica pomiędzy statusem Trybunału Karnego Międzynarodowego i tym patentowym sądem jest podstawowa, zasadnicza. Podobnie chybione byłyby argumenty, że ten sąd, prawda, to też nie ma problemu, no bo przecież orzeka Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i Trybunał Praw Człowieka też orzeka w Strasburgu i Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości też w Hadze orzeka. Więc proszę Państwa, nie mamy czasu oczywiście, żeby te argumenty wyeliminować, bo one, mówię najkrócej, nie mają sensu. Trzeba porównać, prawda, zakres kognicji jednego, drugiego, trzeciego trybunału i to, co będzie robił sąd patentowy, jednolity. No i jak wyjaśniłam, tak, te zmiany, które mają do Brukseli 1 być wprowadzone po to, żeby również ten warunek wejścia w życie porozumienia o jednolitym sądzie był spełniony, one już 15 kwietnia zostały przegłosowane przez Parlament Europejski, czyli sprawa jest zaklepana i teraz tylko formalnie Rada ma przyjąć. Rada. Pewnie na To są zmiany. Przepraszam bardzo, nie chodzi o te sprawy patentowe, prawda, te rozporządzenia patentowe, tylko wydawałoby się zupełnie inna dziedzina i tam nie będzie pewnie naszego ministra gospodarki, tylko minister sprawiedliwości, bo chodzi o jurysdykcję wszystkich sądów, tak? I również, żeby wpisać tam ten nadzwyczajny, żeby nie powiedzieć kuriozalny sąd jednolity patentowy. Bardzo dziękuję, zdaję sobie sprawę, że przekroczyłam czas. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, sami widzicie, jak bardzo dużo ważnych spraw jest poruszanych. Nie da się tego zrobić w tak krótkim czasie, stąd właśnie te niestety przesunięcia w czasie. Proszę o wybaczenie. Poproszę w tej chwili panią Anię Korbelę, prezesa Polskiej Izby Rzeczników Patentowych, o króciutką wypowiedź i będziemy przechodzić do dalszej części programu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, możemy zrezygnować z jednej z prezentacji, ale nie możemy zrezygnować z wprowadzenia i wyjaśnienia Państwu, jak ważne rzeczy działy się tutaj w Sejmie, jak ważne dla nas wszystkich wydarzyły się w Komisji Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii kierowanej przez pana Mieczysława Golbę. Byłam świadkiem tych wydarzeń i taki jest mój obowiązek, aby powiedzieć Państwu kilka zaledwie słów i namówić Państwa do postawienia pytań, które tak jak wtedy decydowały o, stawiane tutaj właśnie, decydowały o losach Polski, dziś mogą zadecydować o naszej przyszłości najbliższej. To właśnie pan przewodniczący Mieczysław Golba słuchał tych pytań. Pan poseł rozumie przedsiębiorców, jest, jak rozumiem, jednym z nich i dlatego te pytania nie trafiały donikąd. A powtórzmy je. Czy Państwo w naszym gronie gościmy dzisiaj przedsiębiorców? Czy ktoś z Państwa, czy pani, czy pan chcieliby, aby pozew skierowany przeciwko państwa firmy był w najbliższej przyszłości rozpoznawany nie przez polski sąd, tylko przez sąd we Francji, w Niemczech czy w Wielkiej Brytanii? Czy chcecie Państwo, czy pani chce, czy pan chce, żebyście dla zorientowania się, jaka jest sytuacja bezpieczeństwa prawnego rozwiązania stosowanego w państwa firmie, dla oceny tego zjawiska zmuszeni byli do zlecenia przygotowania analizy prowadzonej w obcym języku, francuskim, angielskim, niemieckim. Nie chcieliśmy tego. W Komisji Innowacyjności rzeczywiście pracowano i słuchano, zapraszając do dyskusji wybitnych naukowców. I stąd jeszcze dwa słowa wprowadzenia, zanim zaczniemy dyskusję, do której serdecznie Państwa namawiam i o którą bardzo proszę. Powiedzmy jeszcze who is who. Gościmy dzisiaj tutaj Osoby, których rola w kształtowaniu polityki gospodarki nie tylko Polski, ale Europy jest nie do przecenienia. Pan Alfonso Duran jest osobą, dzięki której osoby odpowiedzialne za wniesienie skarg do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej podjęły decyzję o wniesieniu tych skarg. Postawiono tam pytania dotyczące poprawności, balansu i sprawiedliwości przyjmowanych rozwiązań przez wszystkie kraje europejskie. Pani profesor Aurelia Nowicka, pan profesor Sołtysiński to wybitne osoby w gronie polskich naukowców, którzy upomnieli się o prawa przedsiębiorców. Zapraszając Państwa do dyskusji, przypominając te dane statystyczne, z których wynika, że to właśnie Państwo jesteście solą tej ziemi, że to Państwo przedsiębiorcy tworzycie budżet naszego państwa, namawiam serdecznie do stawiania pytań takich jak to, które postawili moi koledzy, rzecznicy patentowi w czasie jednego z pierwszych zajęć aplikacji rzecznikowskich. Pan minister Hajduk mówił dzisiaj o problemach związanych z wyszukaniem właściwych rozwiązań prawnych. Moi koledzy inżynierowie pytali wtedy, skoro mamy kłopoty z ustaleniem i wprowadzeniem właściwych reguł prawnych, to dlaczego nie przywieziemy z Niemiec wagonu przepisów, nie przetłumaczymy ich i nie wprowadzimy systemu, który tam po prostu działa. Wszyscy tutaj stanowimy grono przedsiębiorcy, politycy, rzecznicy patentowi. Stanowimy grono, które w miarę upływu czasu nie tylko nabiera dystansu do rzeczywistości i stanowimy grono ludzi, których nie tylko poczucie humoru, ale i wartość rośnie. Zadbajmy o tę wartość, postawmy pytania i spróbujmy podjąć działanie, dzięki którym dzisiejsza konferencja zakończy się konkretnymi działaniami. Powierzając tą prośbę panu przewodniczącemu, przekazując ją do rąk pana przewodniczącego, jestem głęboko przekonana, że uda nam się sformułować myśl, dzięki której uwagi sformułowane dziś nie pójdą donikąd, tylko będą autentycznie rozważane. Dziękuję bardzo.
Poproszę jeszcze o słowo pana przewodniczącego Mieczysława Golbę, posła na Sejm RP.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja tylko do głosu Pani Prezes chcę powiedzieć rzeczywiście, że niejednokrotnie przez kilkanaście komisji wsłuchiwaliśmy się w głos rzeczników patentowych, wielu osobistości wspaniałych, którzy brali udział właśnie w tym naszym posiedzeniu komisji niejednokrotnie. I chcę powiedzieć, że w przyszłości też to będziemy robić, dlatego dziękuję za te ciepłe słowa skierowane pod adresem moim czy mojej komisji, którą mam zaszczyt prowadzić. Na pewno to jest bardzo ważne zagadnienie poruszane i ta konferencja jest ku temu jak gdyby ciąg dalszy tych wszystkich prac, które miały dotychczas jak gdyby no, ten wymierny, bym powiedział, taki wynik, który praktycznie się składa na to, że dzisiaj możemy debatować i podejmować jakieś konkretne rozwiązania. Także myślę, że na pewno w dalszym ciągu komisja będzie pracować nad takimi rozwiązaniami, które dadzą jak gdyby taką swobodę działalności, prowadzenia działalności gospodarczej naszym przedsiębiorcom, a przede wszystkim dla dobra gospodarki, dla rozwoju naszego kraju. To jest bardzo ważne i istotne. Dziękuję bardzo.